Cześć, dzień dobry, witajcie serdecznie ponownie na moim kanale. Zgodnie z informacją, którą umieściłam w poście na moim kanale, wybiło już 400 subskrybentów i bardzo Wam za to serdecznie dziękuję. Mega mnie to cieszy, sprawia mi to dużo radości. Cieszę się też, że chcecie mnie oglądać, że do mnie zaglądacie, to jest bardzo miłe. No i z tej okazji, tak jak przy 150 subskrybentach, tak teraz przy 400, chciałam właśnie zrobić rozdanie. Tym razem mam możliwość nagrodzenia dwóch osób, te rzeczy już tutaj mam w ręce, dlatego tak spoglądam. I to też będą rzeczy takie, myślę, dość specyficzne i na pewno nie każdy będzie tym zainteresowany, dlatego jednym z warunków na pewno będzie to samo co wcześniej, żebyście napisali w komentarzu, czym jesteście zainteresowani, czy wszystkim, czy jednak tylko jedną z tych dwóch możliwości, jakie można w tym rozdaniu wygrać. Dobrze, przechodzę już do meritum. Odłożę sobie tylko coś na bok. Pierwszą rzeczą, jaką chciałam Wam podarować, to jest marynarka. Takie tą marynarkę też kupiłam w znanym Wam sklepie, w sklepie Shop Bazar, ale jako że mam bardzo dużo ubrań w szafie, sporo też jeszcze jest z metkami, tak? Z metkami. Między innymi ta marynarka. Ona tylko wisi w szafie, a teraz idealna jest pora, żeby ją zakładać. Ale niestety ja jej nie wyciągam. Ciągle wybieram coś innego, inne marynarki, inne kurtki, ja mam tego ogrom. Z tego też powodu postanowiłam tej marynarce dać kolejne życie na zasadzie, żeby ona jednak poszła w świat i żeby potrafiła do osoby, która będzie ją zakładała z chęcią. Oczywiście z góry powiem, ona nie będzie pasowała do mojej dzisiejszej stylizacji, bo dzisiaj mam założoną sukienkę w wężowym wzorze, ponieważ jest niedziela i będę niebawem gdzieś wychodziła, bo mam zamiar pojechać gdzieś w kilka ciekawych miejsc. Miałam wstać wcześniej, no ale wiecie, czasem jest potrzeba, żeby po prostu się wyspać. Patrzę przez okno, bo jest dzisiaj nawet dość fajna pogoda. I przymierzę Wam tą marynarkę. Marynarka jest w rozmiarze uniwersalnym, więc nawet jej mierzyć nie będę. Jak widzicie, rękawki są szersze, ale ma bardzo ciekawy print, spójrzcie na to. Print jest fantastyczny, dlatego ubolewam nad tym, że ja jej nie zakładam, bo kupiłam ją z takim zamiarem, ale że będę ją nosiła regularnie. Wystarczy do niej założyć zwykły t-shirt, albo czarny, albo biały i ona będzie wyglądała przepięknie. Zobaczcie, jakie te wzory są żywe. Print jest bardzo ciekawy. Fajne jest też to, że ten materiał tej marynarki się nie gniecie. Też staram się Wam pokazać mniej więcej, jaką ona ma długość. Na pewno zakrywa tyłek. I tak ta marynarka właśnie się prezentuje i wygląda. To jest, tak jak Wam mówiłam, rozmiar uniwersalny, więc tak naprawdę osoba, która tak jak ja nosi M-kę, będzie w niej fajnie wyglądała. I osoba, która nosi L-kę, nawet bym powiedziała XL-kę, też będzie się bardzo dobrze czuła i będzie też świetnie w niej wyglądała, bo marynarka jest długa. Więc to jest pierwsza z rzeczy, która jest dostępna w tym rozdaniu.
Ja jeszcze tylko sprawdzę, czy tu jest gdzieś metka ze składem. Gdybyście o to pytały, to od razu Wam powiem. Tu jest 10% elastanu i niestety 90% poliestru. To jest włoski wyrób, bo Shop Bazar głównie we Włoszech tego typu produkty zakupuje. Ale ja sama nie mam nic przeciwko noszeniu ubrań, jeżeli chodzi o poliester. Na przykład ta sukienka też ma w składzie poliester, bo poliester poliestrowi też jest nierówny. To jest materiał śliski, nie gniecący się. Ja uważam, że jak na taką marynarkę bardzo fajny materiał, bo i tak marynarka też częściowo służy nie tylko do ozdoby, ale też po to, żeby trochę nas ogrzać, a ten rodzaj poliestru wbrew pozorom też trochę grzeje. Ja osobiście nie mam nic przeciwko tego typu składom. Oczywiście zrozumiem, jak ktoś stwierdzi, że jednak nie chce takiego produktu na siebie zakładać, ja to szanuję, ale ja, tak jak Wam mówię, osobiście z tym problemu najmniejszego nie mam. To jest pierwszy produkt, a drugi. Ostatnio w rozdaniu był do wygrania naszyjnik. Niestety osoba, która go wygrała, nie odezwała się do mnie, a to było przy 150 subskrybentach i on ponownie trafia do rozdania dzisiaj, łącznie z herbatką z firmy Oxalis, którą uwielbiam. To jest herbata owocowa truskawki w czekoladzie. Możecie sobie mniej więcej sprawdzić na skład tej herbaty. I taki zestaw numer 2 będzie do wygrania. I teraz tak, zasady. Oczywiście tak jak to było wcześniej, to jest kierowane dla osób, które subskrybują mój kanał. Dlatego jak zobaczę, że ktoś nie ma subskrypcji publicznej, a wiem, że ta osoba wcześniej u mnie nie komentowała, to będę prosiła o wysłanie screena na mojego maila z potwierdzeniem, że subskrybuje mój kanał. Bo ja też wiem, jakie osoby są aktywne, jakie regularnie komentują na moim kanale, co jest bardzo miłe i bardzo jestem za to wdzięczna i dziękuję. Ale też są takie osoby, które właśnie przychodzą tylko w sytuacji, kiedy jest rozdanie. Jeżeli ja nie będę właśnie widziała tej subskrypcji publicznej, to wtedy właśnie poproszę o zrzut ekranu, żeby potwierdziła, że subskrybuje mój kanał. A drugi warunek, oczywiście napiszcie, czy interesuje Was marynarka i ten zestaw, czy jednak tylko ten zestaw. Ja to jak najbardziej zrozumiem, bo marynarka jest specyficzna. Coś, co jest ważne, rozdanie i wyniki będą za tydzień. Ja ten filmik nagrywam w niedzielę, wrzucę Wam go w poniedziałek, żeby było sprawiedliwie, to do niedzieli, do godziny 18 będę czekała na Wasze komentarze. Zmontuję filmik i nagram w niedzielę wieczorem, a w poniedziałek wrzucę Wam wyniki rozdania. Jeżeli chodzi o samo rozdanie, oczywiście wszystko też ładnie opiszę w opisie tego filmiku. Czekam na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego, co dzisiaj dla Was przygotowałam. I też Wam serdecznie dziękuję raz jeszcze za wszystko, za to, że jesteście. Życzę Wam spokojnego dnia, wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. I dziękuję serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.